Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Jasiu. Patrzcie, gdzie jestem. Tutaj jakieś ciężarówki, tu coś, kawał lasu. Jeden z Was, użytkownik, napisał do mnie, że jest ciekawa miejscówa, pewne bistro do odwiedzenia. Mianowicie znajduje się w Krzykosach przy trasie S jedenaście z Poznania na Jarocin, a dokładniej znajduje się ulica Główna sześćdziesiąt trzy zero dwadzieścia cztery Krzykosy. Przy samej krzyżówce, ktoś w ogóle kojarzy trasę Poznań-Jarocin, jest taki moment, gdzie w kierunku Jarocina po lewej stronie są takie duże koparki. Tutaj nawet widać jakieś maszyny budowlane, koparki, takie rzeczy. Naprzeciwko tych koparek znajduje się bistro u Mańka, kebab u Mańka, grochówka i inne rzeczy. Dokładnie bistro u Mańka. Zaraz podejdziemy do menu, sprawdzimy, co tutaj jest. Hałas to jak wy, ciężarówki, wszystko jeździ. No interesuje mnie głównie e, grochówka, ale natomiast widzę, że tutaj jest jeszcze dużo ciekawych rzeczy. No interesuje mnie jeszcze kebab. Wiadomo, że to będzie prosty, zwykły kebab, jakaś kula mocy, ale wyczuwam klimat i czuję, że będzie to ciekawe. No i coś tam jeszcze wybiorę, bo pozycji, jak przed chwilą widzieliście, na przebitce jest dosyć dużo. Jestem już na miejscu, zamówiłem. Patrzcie to. Mam przed sobą pierwszą pozycję, jest to grochówka z wkładką, czyli z kiełbasą. W większości stolików znajduje się albo koszyczek w środku, albo tak jak tu w tym wypadku chlebak i w środku mamy chlebek. Jakiś to pewno lokalny, co? Co to jest? Jakaś tam piekarnia, cukiernia. O, rozpoczynamy przygodę z grochówką. Gęsta, treściwa, fajnie, bo to już jak widzieliście na kanale pojawiała się grochówka, która no nie miała nic wspólnego z... Patrzcie, łyżka stoi. Nie miała nic wspólnego z czymś, co jest treściwe. No i mamy to. Jest to bardzo dobra, pyszna grochówka. Marchewka, groch, kiełbacha. Wszystko tutaj jest to, co powinno być. Ale zobaczmy, jak smakuje wkładka. Jedziemy dalej z kiełbasą. Dość twardy flak, ale bardzo dobra kiełbasa. Zobaczcie, nawet nie mogę wbić tego widelca. Fajnie rękowa. No, dobrej jakości kiełbasa jest tutaj użyta. Też pewno obstawiam z jakichś lokalnych tych masarni albo czegoś. Jedyny minus, że nie ma na stoliku musztardy. Musztarda gdzieś tam jest przy tym piecu polowym. Cały czas jestem zwolennikiem, gdzie byłem w Bolechowie i tam dostajecie drugą miskę do kiełbasy, do wkładki, do wszystkiego. Tam sobie można nałożyć tej musztardy dodatkowo. Ale nie zmienia to faktu, że to jest naprawdę bardzo dobra grochuwa. Dziękuję. A to, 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 to może pani położy na talerzyku. O, to to się nie wywali. Dziękuję. Czas na kolejną pozycję tutaj. Jako że jest tu bistro, zamówiłem i mają nawet w menu na, tutaj na wejściu. Zobaczcie, tak sobie nałożyłem. Kebab. Tak się prezentuje. Kapucha, pietruszka, mięso. Zaczynamy z kebabem.
W wersji małej. Sosy mieszane, czyli jakiś tam czosnek łagodny. Mam już pierwsze przemyślenia. Jest to typowa kula mocy. On jest tak prosty, że smaczny, a przede wszystkim świeży. Taki nawiązałbym delikatnie do tematów kebabu Ławica. Kebab jak dawniej, a to jest taki prosty kebab z bistro, bo dokładnie to jest bistro, nic wyszukanego, ale on cieszy. To jest taki kebab na poprawę humoru. No, sio te osy. W środku głównie mamy mięso, kapustę pekińską, pomidor, no i sosy. Jedyne, co mi tutaj nie odpowiada... Aha, jeszcze marchewka jest jakaś po, taka poszatkowana. Jedyne, co mi tu nie odpowiada, nie wiem, po co tu jest pietruszka dodana. Pewno była jako taki element wystroju, ale no nie pasuje mi. Sosy wyglądają na sosy własnorobione. Zobaczmy tą bułę. Bardzo dobra bułka, taka jaką lubię, bo jest idealnie zgrillowana. Normalnie naleśnik. Przyszedł czas na kolejną pozycję i jest to hot dog. Zobaczcie. Dość duży zestaw surówek, dokładnie ten sam co w przypadku kebaba, czyli po prostu kapusta pekińska, kiełba, buła i polane to wszystko jest keczupem. Pani nie pytała akurat tutaj w tym wypadku, jakie chce sosy. Po prostu uznałem, zobaczymy, co zrobią. Po co ta pietruszka tu jest znowu? Hmm. No słuchajcie, zwykły, tani hot dog z prostą parówą. Nic wyszukanego, nic specjalnego. Natomiast poprawne jest to. Taki hot dog z, z przydrożnego baru. No, w takim barze też jestem. Jedynie co, to faktycznie ta pietruszka wszędzie tutaj dodawana irytuje mnie dość mocno. Fajne, ale dodałbym musztardy. No i jedziemy z ostatnią pozycją. To tak trochę przynosi w czasie. Jest to hamburger, a dokładniej wziąłem cheeseburgera. Zobaczcie, zwykła, prosta, kupna buła hamburgerowa. W środku mielony, gotowy placek, podgrzewany. No i dokładnie ten sam zestaw, czyli pomidor, ogórek, no i kapusta pekińska z pietruszką. Już mnie zaczyna ta pietruszka denerwować. I tutaj wyczuwam, bo już polizałem widelec. Kotlet, który tu jest zużyty, jest to taki typowy przemielona buda z psem. Ale w podsumowaniu wam odniosę się do tego stwierdzenia, bo, bo jest ciekawie. Ale mi już starczy. Za dużo zamówiłem. Idziemy to podsumować. Cenę i co mnie tutaj spotkało dzisiaj. Odjechałem sobie na bok. Tutaj za mną bistro u Mańka. Jest tutaj dzisiaj coś takiego ciekawego, ponieważ zjadłem naprawdę bardzo dobrą grochówkę. Dobra, warto się zatrzymać na taką grochówkę tutaj przy tej trasie. Natomiast co do tych wszystkich rzeczy jak hamburger, kebab i hot dog. Niestety króluje monotonia pod względem tej Prostej sałaty pekińskiej z tartą marchewką i z tą niepotrzebną pietruszką tutaj, bo ta pietruszka się za mocno według mnie przebija w każdym tym z tych trzech pozycji i większego urozmaicenia nie ma. To są bardzo podobne pozycje. Natomiast jadąc tutaj, właśnie takich tych trzech dań oczekiwałem, bo tak sobie wyobrażałem, że będą właśnie smakowały tak jak dawniej, tak jak kiedyś były właśnie takie chamskie, nazwijmy to chamskie w cudzysłowie oczywiście, hamburgery, czyli buda przemielona z psem razem, pasztet, wszystko, ale zwykły taki mielony, gotowy placek podgrzany, ciepła, miękka buła i to wszystko w środku. Naprawdę pod tym względem przeniosło mi to w czasie, tak jak kiedyś były takie pierwsze z budek hamburgery, na pewno starsi widzowie ode mnie na pewno będą wiedzieć, może moi rówieśnicy tak samo będą pamiętać, że właśnie takie hamburgery kiedyś się jadło. W lokalach serwowali, w jakichś budach, na dworcach, załóżmy, o, tak mi się to kojarzy. I to jest właśnie smak takiego hamburgera, takiego hot doga i kebaba tak samo, bo ten kebab pod tym względem jest tej samej jakości. Ale to wszystko nadal jest świeże, smaczne. A teraz zobaczcie ceny, bo ceny tutaj też są naprawdę ciekawe. I to też wszystko tłumaczy. O, się upaćkałem gdzieś. Bo słuchajcie, woda gazowana na pierwszej pozycji to nie, pięć złotych. Grochówka kosztowała dwadzieścia złotych z tą wkładką. Kebab w bułce kosztował dwadzieścia dwa złote. Hot dog trzynaście złotych i hamburger piętnaście złotych. No to są malutkie ceny. Za wszystko zapłaciłem siedemdziesiąt pięć złotych. Mało, naprawdę mało zapłaciłem za tyle, za tyle pozycji. Tym bardziej, że ten kebab mały i tak jest duży według mnie. Już tam nie będę się więcej czepiał tej pietruszki, bo była zbędna. Ale te ceny są naprawdę przyjemne. Tam jeszcze dużo więcej pozycji, jakieś gulasze, żurki, bigosy są czy coś. Najważniejsze, przetestowałem grochówkę. Stoi ta przyczepka, kuchnia polowa tak zwana. Grochówka jest naprawdę bomba. Cała reszta są to spoko potrawy przenoszące w czasie i fajne uzupełnienie, dopchanie się do dania takiego jak grochówa, czy weźmiecie sobie tamte właśnie wcześniej wspomniane bigosy i inne rzeczy. Fajne miejsce, warto zatrzymać się tutaj. Oceny na goglach mnie właśnie zaciekawiły, ponieważ lokal jest oceniony na cztery przecinek cztery na dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć opinii. W opiniach, jak wejdziemy sobie od najnowszych, są same piątki. pięć, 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 pięć. Domowy smak, czy niskie ceny, super obsługa. Tak, obsługa bardzo miła. Jedną gwiazdkę znalazłem e, i jedną opinię z taką gwiazdką. Jeszcze niedawno dałbym cztery, dobra grochówka, ale ostatnio trafiło się zielone, spleśniałe pieczywo. Nie polecam, chyba że ktoś chce północy na tronie stracić, tam posiedzieć. No nie wiem, no może nie, ktoś nie dopatrzył tego chleba, ale tak, to jest jedna opinia, którą widzę, która jest negatywna. Reszta to są po prostu same piątki, czyli faktycznie po prostu tutaj jest smaczne jedzenie. Niewyszukane, nie, nie wiadomo co, nie oczekujcie tutaj gwiazdka, gwiazdek Michelin, ale chcecie tanio i szybko zjeść przy trasie, to to jest właśnie takie miejsce i w ogóle klimat tutaj, ten las, tutaj ten, tutaj jeszcze te drzewa, to wszystko, parking. No, dwie, trzy ciężarówki tutaj się zmieszczą akurat, więc dla kierowców ciężarówek też jest, też jest miejsce.
Fajne, spoko. Na grochówkę z miłą chęcią wrócę, a jak będę miał kiedyś ochotę na chamskiego hamburgera, to właśnie taki chamski hamburger w tym miejscu Wam zaserwują. Dziękuję Wam bardzo za tą polecajkę. Dostałem to, czego oczekiwałem. No dobra, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo gdyby nie było tej, tej nieszczęsnej pietruszki, byłoby o niebo lepiej. Łapa w górę. Zostawcie suba, bo ładnie idziemy z tymi subami. No i co? Do zobaczenia. I podsyłajcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym dla Was przetestował, zjadł, próbował, ocenił, skrytykował. Co uważacie, to zrobię. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam ja, czyli Jasiu. Hej!